Fitzroy Crossing, miasto liczące tysiąc trzysta mieszkańców, jest zupełnie odcięte od świata. Służby dostarczają tam żywność i wodę śmigłowcami.
The worst flood in Western Australia has had in its history.
To najgorsza powódź w historii zachodniej Australii. Sytuacja jest bardzo dynamiczna i niezwykle trudna dla mieszkańców.
This situation continues to change and is proving to be.
A to za sprawą tropikalnego cyklonu Eli, który przeszedł nad Australią Zachodnią, pozostawił po sobie ulewne deszcze, a te doprowadziły do powodzi. Zniszczenia są ogromne, odbudowa może potrwać nawet kilkanaście miesięcy. Premier Australii zapowiedział pomoc dla powodzian.
We're working
Współpracujemy z rządem zachodniej Australii i jesteśmy gotowi zapewnić wszelkie niezbędne wsparcie.
W A government and my government uh, stands ready to.
Ulewy, powodzie i dodatkowo huraganowy wiatr także na drugiej półkuli. Ponad pół miliona odbiorców w Kalifornii w Stanach Zjednoczonych odciętych od prądu. Zginęło kilka osób, w tym dziecko.
Because there's a house down at the end of the front of the neighborhood that completely lifted off its foundation and is sitting in the middle of the street, blocking the rest of the neighborhood off.
Na końcu tej dzielnicy jest dom, który został całkowicie wyrwany z fundamentów. Teraz stoi na środku ulicy, blokując dostęp do reszty sąsiedztwa.
You know.
Gwałtowna aura związana jest z rzeką atmosferyczną, czyli ogromnymi ilościami pary wodnej z nad oceanu, które w szybkim tempie przemieszczają się i powodują gwałtowne ulewy, oraz z bombą cyklonową, to z kolei intensywne burze ciśnieniowe.
Jeżeli są rekordy opadów, jeżeli mamy najwyższe stany rzek notowane w historii obserwacji, no to absolutnie jest to anomalia, która, jeszcze raz powiem, wpisuje się w zmianę klimatu.
Amerykańskie służby ostrzegają, to nie koniec. Mieszkańcy Kalifornii muszą przygotować się na kolejną rzekę atmosferyczną, która jutro przyniesie deszcz i śnieg. Jakub Krzyżak, Wiadomości.